Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym naszym podcaście. Tradycyjnie moim gościem jest pani Agnieszka Surkont, dietetyczka.
Dzień dobry.
Kampania Mleko Dobry Wybór została sfinansowana z Funduszu Promocji Mleka, a dziś będziemy mówić, dlaczego mleko to dobry wybór na przekąski do pracy lub szkoły. No i właśnie pytanie, czy rzeczywiście tak jest?
Jak najbardziej. Mleko i produkty mleczarskie są doskonałą przekąską zarówno do szkoły, jak i do pracy. Jeżeli pójdziemy do każdego jednego sklepu, zobaczymy, jak to duży jest wybór produktów mleczarskich, przeróżne smaki, przeróżne dodatki do jogurtów, do kefirów, do maślanek, różne serki, serek naturalny, serek z obniżoną zawartością tłuszczu, serek z dodatkiem ziół, warzyw. Naprawdę myślę, że jeżeli ktoś by tak popatrzył, to może i by dostał zawrotu głowy, ale warto właśnie troszkę się zastanowić i wybrać to, co jest dla nas dobre i zdrowe. Warto zwrócić uwagę na zawartość cukrów, żeby były tylko i wyłącznie naturalne. Jeżeli wybieramy na przykład z dodatkiem jakichś owoców, możemy spotkać się również z dodatkiem płatków owsianych i tutaj mamy tak naprawdę przekąskę, która nie dość, że jest pożywna, smaczna, to jeszcze jest symbiotykiem, czyli zawiera i probiotyk, który będzie, czyli żywe kultury bakterii i dodatkowo jeszcze zawiera prebiotyk, który będzie odżywiał właśnie tą mikroflorę jelitową. Jeżeli ktoś ma troszkę więcej czasu, chce troszkę poświęcić więcej czasu, bo nie każdy ma, niektórzy mówią, że jeżeli układać dietę, to tylko i wyłącznie jak najbardziej gotowe produkty, ale jeżeli ktoś ma troszkę więcej czasu, to jak najbardziej może samemu przygotować, wybrać sobie produkty naturalne i może być to przekąska bardziej na słodko, czyli bierzemy owoce, które są w sezonie. No teraz mamy sezon zimowy, więc bardziej stawiamy tutaj na cytrusy, jeszcze są jabłka, możemy sobie taką sałatkę owocową przygotować na drugie śniadanie czy na podwieczorek, polać jogurtem, posypać bakaliami, orzechami czy różnymi płatkami. I nie dość, że to jest fenomenalne w smaku, to jeszcze ma bardzo wysoką wartość odżywczą. Nie tylko dostarczamy witaminy z grupy B, te, które zawarte są w nabiale, ale oprócz tego jeszcze mamy inne witaminy, które dostarczymy razem z dodatkami, czyli na przykład z owocami, gdzie mamy wysoką zawartość witaminy C, tak ważnej w tym okresie teraz zimowym. Może to być przekąska na bardziej wytrawnie, czyli z warzywami, czyli z dodatkiem troszkę pomidorka, szczypiorku, dla tych, którzy wolą takie smaki. Doprawić troszkę pieprzem, ewentualnie delikatnie solą, bo z tą solą to oczywiście też wiemy, że za dużo to niekorzystnie wpływa na nasz organizm i jak najbardziej zabieramy w pojemniczku ze sobą. Dla tych bardziej może, którzy nie chcą się za bardzo wysilać, można zobaczyć, że możemy na półkach znajdą się buteleczki nawet z nabiałem, z jakąś maślanką, z dodatkiem owoców naturalnych i widzimy, że jest bez dodatku cukru i jak najbardziej też zabierzmy ze sobą. To będzie na pewno lepsze, niż byśmy mieli robić bardzo długą przerwę między posiłkami, co dla naszego organizmu też jest niezdrowe, a dodatkowo organizm odbiera to jako fakt, że będzie musiał gromadzić energię, czyli nie bardzo to wpływa dla osób, które chciałyby pozbyć się zbędnych kilogramów, bo organizm, mimo że jemy mniej, organizm myśli, że będzie miał jeszcze mniej jedzenia i on wtedy to, co zjemy, magazynuje, a nie wykorzystuje na bieżąco. Dlatego te przekąski nie dość, że są smaczne, to one jeszcze bardzo ważne są, żeby te przerwy między posiłkami były odpowiednie. Myślę, że te około 3 godziny między posiłkami, w zależności oczywiście od trybu naszego życia, od godziny, o której wstajemy, o której idziemy spać, ale myślę, że to 3 godziny to tak wpisuje nam się 4-5 posiłków na dobę.
Patrząc, co możemy sobie zabrać do tej pracy czy do szkoły, co jest też takie łatwe i patrząc na produkty mleczne, to jak najbardziej maślanka, jogurt, to wszystko jest tak bardzo wygodnie też pakowane, więc łatwo.
No właśnie tak. Buteleczki zakręcone to już w ogóle
A do tego ewentualnie, jeśli ktoś bardziej lubi coś pogryźć, <laughs> no to ser żółty. Jak tutaj możemy skomponować właśnie sobie te takie rzeczy?
jak najbardziej. Jak najbardziej. Szczególnie dla tych młodych organizmów, które się rozwijają, to jak najbardziej. Teraz to ten ser żółty to nie tylko w takich plasterkach, ale jeżeli się przyjrzymy, to i w postaci takich ruloników, w postaci dla dzieci, to już w ogóle w postaci zwierzątek, to one tym bardziej chcą spożywać. Kanapka z takim serkiem ze zwierzątkami, to myślę, że żadne dziecko się nie oprze i tą przekąskę w szkole zje.
Tak, tym bardziej, że możemy wykorzystać też foremki, które mamy do pierniczków na przykład, prawda?
Samego
I sobie powycinać plasterki sera żółtego tymi foremkami od pierniczków i tutaj też te wzorki różne możemy tworzyć, więc tych pomysłów jest bardzo, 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 bardzo dużo.
Jak najbardziej.
To, co najważniejsze, to <laughs> dokładnie to, co najważniejsze właśnie z tej rozmowy, jeśli chodzi o przekąski do szkoły czy do pracy, to to, żebyśmy dzięki właśnie tym produktom mlecznym raz właśnie to, co wiemy już z poprzednich podcastów, wzmacniamy swój organizm.
Tylko wyobraźnia nas ogranicza.
Jeśli dostarczamy odpowiednio te produkty, to także łatwiej nam się myśli, jesteśmy mniej zmęczeni.
Tak, tutaj patrzę na panią Agnieszkę.
No i wspomaga utrzymanie prawidłowej masy ciała, tak?
Dokładnie tak, to jest chyba ważne, z tym chyba coraz więcej Polaków ma niestety problem. No i trzeba o tym pamiętać, że regularne jedzenie także przyczynia się do tego, że mamy odpowiednią masę ciała, prawda?
Tak.
Agnieszka Surkont, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek naszego podcastu.
Dziękuję bardzo.
Przypomnę tylko, że kampania Mleko Dobry Wybór została sfinansowana z Funduszu Promocji Mleka. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.